Moi drodzy, witam Was serdecznie w następnym rozważaniu, jak praktycznie przekazać Ewangelię. Chwała Jezusowi. Moi drodzy, postanowiłem nagrać cykl pod tytułem Jak praktycznie przekazać Ewangelię, ponieważ widzę, że czasami nasi bracia, nasze siostry, Kościół chciałby głosić ludziom Ewangelię, ale nie wie jak. Nie wie, jak po prostu przekazać Ewangelię, więc staramy się tutaj, na tym kanale, w prosty i praktyczny sposób dać Wam, kochani, narzędzie, dzięki któremu będziecie mogli przekazać Ewangelię. I dzielę się tutaj własnymi przeżyciami i sposobami i tym, co mi Bóg pokazał. Jak w prosty i skuteczny sposób przekazać ludziom Ewangelię, czyli dobrą nowinę o zbawieniu w Panu Jezusie Chrystusie. Nie chcemy ludzi czarować, nie chcemy ludziom opowiadać bajek, nie chcemy ludziom jakichś półprawd mówić, tylko chcemy przekazać czystą i prawdziwą Ewangelię. I czasami jest to ciężkie. Jest to ciężkie w naszej polskiej kulturze zwłaszcza, kiedy z ludźmi chcesz porozmawiać o Bogu, a ludzie mówią, że są dobrzy, że chodzą do kościoła i że przestrzegają przykazań. Jeżeli chciałeś kiedyś człowiekowi powiedzieć Ewangelię, to już pewnie nieraz spotkałeś się z tym, że chcesz z człowiekiem pogadać o Jezusie, porozmawiać o Jezusie, a on ci mówi, przecież ja wierzę w Boga, przecież ja chodzę do kościoła, przecież ja przestrzegam przykazań. I co wtedy? Pamiętam, że kiedyś kilka razy ktoś mi tak odpowiedział i powstała taka martwa cisza i nie za bardzo wiedziałem, co na to odpowiedzieć, no bo człowiek mówi, że faktycznie chodzi do kościoła, wierzy w Boga i przestrzega przykazań. No ale przyjrzyjmy się troszkę dzisiaj temu bliżej. Jakby to, że człowiek wierzy w Boga, no cały świat prawie wierzy w Boga. Szczególnie my Polacy, w naszej polskiej religijnej kulturze, no to prawie wszyscy wierzymy w Boga i wstyd powiedzieć, że się nie wierzy. Że chodzimy do kościoła? No cóż, chodzenie do kościoła jeszcze nikogo nie zbawiło. Przestrzeganie przykazań. Pierw byśmy musieli zadać człowiekowi pytanie, czy zna przykazania z dekalogu katechizmu, z lekcji religii, czy zna przykazania takie, jak Bóg nam zostawił, takie z Biblii, czy zna prawdziwy dekalog, czy zna 10 bożych, nieludzkich, niekościelnych, niereligijnych, nie z katechizmu przykazań. I tutaj mamy pole do popisu, do rozmowy z ludźmi. Wpierw możesz mu zadać pytanie, czy zna Boże przykazania, czy z katechizmu. Może zaciekawić swojego rozmówcę tym i możesz mu wtedy otworzyć telefon, możesz mu otworzyć Biblię, albo w telefonie, jak jesteście gdzieś na mieście, albo po prostu, jeżeli masz swoją podręczną, otworzyć i przeczytać mu dekalog.
Z doświadczenia wiem, że prawie żaden Polak nie zna Bożych przykazań, tylko zna te, które został nauczony w Kościele katolickim, na lekcji religii, bądź gdzieś tam indziej. Ostatnio z ciekawości w internecie, w Google wrzuciłem właśnie Dekalog Boży i wszędzie wyskakiwało właśnie 10 przykazań, które nam opowiedział Kościół katolicki. A my wiemy, że jest tam bardzo dużo wyciętych przykazań, nie są one pełne i nie są to Boże przykazania. Więc masz już tutaj pole do rozmowy z ludźmi. Ale dzisiaj troszkę inaczej chciałbym rozmawiać. Coś innego chciałbym Wam opowiedzieć i chciałbym dać Wam inne narzędzie, którym możecie się posłużyć do rozmowy z ludźmi o Bogu, o przekazaniu Ewangelii. Wyobraź sobie, że to jest tabletka. Wyobraź sobie, że podchodzę do Ciebie, mówię Ci, masz, to jest tabletka na Twoją chorobę, to jest tabletka na to, na co chorujesz. Czy wziąłbyś ją? No pewnie nie, zwłaszcza jak się nie znamy. Więc wpierw, żebyś wziął tą tabletkę, musiałbym Ci wykazać, że jesteś chory. Musiałbym być pewnie doktorem, przeprowadzić Ci serię badań, testów, które wykażą ponad wątpliwość wszelką, że jesteś chory. I dopiero wtedy mogę przyjść do Ciebie z tabletką, która Ci może uzdrowić. Jakiś logicznie myślący człowiek, rozsądny, w miarę mądry, tak po prostu wziąłby tabletkę, nie wiedząc, że jest chory. Więc w rozmowie z człowiekiem, kiedy zaczynasz z nim rozmawiać o Bogu i chcesz mu przekazać Ewangelię, dobrze jest pierw wykazać mu, że żyje w grzechu, że jest chory. Często mówimy ludziom o zbawieniu, często mówimy im o tym, że Bóg nas może uratować, ale często nie mówimy z czego. I często też nie pokazujemy ludziom, że ich stan jest beznadziejny, że są chorzy, a ich największą chorobą jest grzech. I tutaj doskonałym narzędziem jest właśnie dekalog. Jak wiemy wszyscy, bo Słowo Boże o tym mówi, a ono jest wierne i prawdziwe, końcem zakonu jest Chrystus. I teraz posłuchajcie mnie, moi drodzy, przeczytamy sobie 10 Bożych przykazań, które Bóg nam dał, które nam ustanowił. Dobrze? Jesteście ze mną ciągle? Wezmę tylko okulary. Nie mam ich. Dobrze, będę musiał się sobie bez nich poradzić. Przeczytajmy. 10 Bożych przykazań. Jeżeli ktoś ci mówi, że wierzy w Boga, bo przestrzega Jego przykazań, to możesz mu usiąść i przeczytać 10 przykazań i pewnie się okaże, że nie zna ich tak, jak naucza go Kościół katolicki. Ale zanim do tego dojdziemy, posłuchajmy, co Bóg mówi w swoich 10 przykazaniach.
Jam jest Pan Bóg twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie w górze i co jest na ziemi w dole i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan, twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na naszych synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą. A okazuje łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Nie nadużywaj imienia Pana Boga Twojego, gdyż Pan nie pozostawi bez kary tego, który nadużywa imienia Jego. Przestrzegaj dnia sabatu, aby go święcić, jak ci rozkazał Pan Twój Bóg. 6 dni będziesz pracował i wykonywał wszelką Twoją pracę, ale siódmego dnia jest sabat Pana Twojego Boga. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służąca, ani twój wół, ani twój osioł, ani twoje bydle, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach, aby odpoczął twój sługa i twoja służebnica, tak jak ty. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej i że Pan, twój Bóg, wyprowadził cię stamtąd ręką możną i ramieniem wyciągniętym. Dlatego rozkazał ci Pan, twój Bóg, abyś obchodził dzień sabatu. Czcij ojca swego i matkę twoją, jak ci rozkazał Pan, twój Bóg, aby długo trwały twoje dni i aby ci się dobrze działo w ziemi, którą Pan Bóg ci daje. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciwko bliźniemu swemu. Nie pożądaj żony bliźniego swego i nie pożądaj domu bliźniego swego, ani jego pola, ani jego sługi, ani jego osła służebnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Właśnie przeczytałem 10 przekazań, dekalog z Biblii, czyli z księgi, którą nam zostawił Bóg. I kiedy chcesz z człowiekiem porozmawiać o Bogu i on ci powie, że jest wierzącym, że przestrzega przykazań, że jest dobrym człowiekiem, to możesz mu powiedzieć, no to porozmawiajmy, skonfrontujmy to ze Słowem Bożym. Słowo Boże jest jak lustro. Można się w nim przejrzeć i zobaczyć siebie i swój stan. Więc podejdźmy do tego lustra. I możesz usiąść, otworzyć Biblię na 5 Księdze Mojżeszowej od 8 wersetu praktycznie do 22 i przeczytać z nim dekalog. Myślę, że pierwsze, co ten człowiek zrobi, to się zdziwi, bo pierwszy raz usłyszy prawdziwe Boże przykazania, a nie te, które funkcjonują w naszej kulturze polskiej. Cóż, czy jest w naszym kraju ktoś, kto nie modlił się do figur, nie miał obrazów Maryi, papieży, Jezusa, bądź jakichś innych świętych w domu? Czy jest ktoś, kto się do nich nie kłaniał, nie modlił się, nie czcił ich? Czy jest ktoś, kto nie nosi medalionu, krzyżyka bądź obrazka jakiegoś świętego w portfelu?
Już w pierwszym przykazaniu możesz człowiekowi wykazać, że żyje w grzechu. Często mówię ludziom, że kiedy jest na przykład przykazanie nie kradnij, to zazwyczaj nie kradnij mamy wrażenie, że złodziejstwo jest czymś takim, że zakładasz maskę, bierzesz łom, idziesz okraść sklep albo kradniesz auto. Ale kradzież to najprościej mówiąc, to jest wzięcie nie swojej rzeczy. Jeżeli wziąłeś coś, co nie należy do ciebie, niezależnie czy to kosztowało złotówkę, czy milion złotych, to to ukradłeś i jesteś złodziejem. Jeżeli pobrałeś czyjś film bez jego zgody, muzykę czy coś takiego, to wedle prawa autorskiego dokonałeś kradzieży i jesteś złodziejem. Czy jest ktoś, kto nie wziął nie swojej rzeczy? Jeżeli tak, to nie jest złodziejem, ale jeżeli chociaż raz wziąłeś człowieku nie swoją rzecz, to jesteś złodziejem. Następną rzecz możesz człowiekowi wykazać o tym, że widzisz, nie pożądaj żony bliźniego swego. W Bożym Dekalogu jest to trochę szerzej rozwinięte. Czy jest ktoś, kto chociaż raz nie pożądał mężczyzny, kobiety, czyjejś innej rzeczy? Czy czegoś nie pragnąłeś tak bardzo, że aż płonąłeś z tego powodu, że musiałeś to mieć, bo jak nie, to umrzesz? Tym jest pożądliwość. I na podstawie tych trzech choćby rzeczy możesz wykazać człowiekowi, że tylko wydaje mu się, że przestrzega przykazań, ale nie ma człowieka, który by nie złamał choć jednego przykazania. Dalej możesz mu powiedzieć, że Słowo Boże mówi, że jeżeli ktoś choć raz złamał Boże prawo, to jest przestępcą prawa Bożego i jest grzesznikiem. I to nie jest tak, że 9 przykazań przestrzegam, ale jedno tylko złamałem. Nie, nie, nie. Jeżeli jedno złamiesz, to tak jakbyś wszystkie złamał. Nie ma dobrych ludzi. Dobry jest tylko Chrystus, jak mówi Słowo Boże. I kiedy człowiek uważa się za dobrego, za wspaniałego, mądrego, za takiego niewielkiego grzesznika, to może z nim usiąść, otworzyć dekalog, przeczytać z nim i na podstawie tego, co ci teraz powiedziałem, wykazać mu, że wszyscy złamaliśmy prawo Boże, że w oczach Bożych wszyscy jesteśmy winni, jesteśmy grzesznikami. Jeżeli chociaż raz modliłeś się do figur, obrazów, czy coś w tym stylu, to jesteś winny konkretnego grzechu i ten grzech ma na imię bałwochwalstwo. Jeżeli chociaż raz spojrzałeś na niewiastę, mężczyznę z pożądliwością, to jesteś cudzołożnikiem. A jeżeli chociaż raz wziąłeś nie swoją rzecz, to jesteś zwykłym złodziejem.
W liście do Rzymian Słowo Boże mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć. I każde przestępstwo zakonu jest grzechem, a grzech ma tylko jedną zapłatę i jest nią śmierć. Nie musisz się stresować, nie musisz wstydzić się tego, co mówisz. Nie musisz czuć skrępowania, ani że człowieka zniechęcisz. Ty tylko przekazujesz prawdy Boże. Ja często ludziom, kiedy się tak tłumaczą, próbują się, wiecie, jak wąż wywinąć z tego, że już widzą, że są grzesznikami, ale nie chcą się przyznać do tego, mówię, ale ze mną się nie kłóć. Z Bogiem się kłóć. To są Jego przykazania. Z Bogiem się kłóć. On je ustanowił. I na podstawie dekalogu możesz człowiekowi wykazać, że jest grzesznikiem. Że przestępstwo to jest złamanie Bożego przykazania. I nie o tyle chodzi w przestrzeganiu tych przykazań, ale o tyle, że ten dekalog jest jak lustro, które odbija duszę tego człowieka, że pokazuje prawdziwy stan, jaki człowiek jest. A człowiek sam z siebie nie jest w stanie przestrzegać dekalogu, nie jest w stanie przestrzegać przykazań Bożych. Przez pewien okres, krótki, może mu się uda, ale w kontekście całego życia nie jest w stanie. Dlaczego? Bo ma starą, grzeszną naturę, która pożąda, która chce kraść, która nienawidzi, której bliżej do morderstwa niż do miłości, bo zostaliśmy skażeni grzechem. Jak Słowo Boże mówi, końcem zakonu jest Chrystus. Kiedy rozmawiasz z takim człowiekiem o Bogu, kiedy otworzyłeś mu Biblię, przeczytałeś mu dekalog i wykazałeś mu, że ten człowiek jest grzesznikiem, to teraz możesz przejść do opowiedzenia Ewangelii, że Chrystus wyzwolił z nas, z wszystkich, z przekleństwa zakonu, z przekleństwa zakonu, którego nie możemy i tak wypełnić. I już możesz człowiekowi opowiedzieć Ewangelię. Jest to bardzo praktyczne narzędzie, które czasami uda mi się stosować, zwłaszcza z ludźmi, którzy po prostu, z katolikami, którzy uważają się za wierzących, za lepszych ludzi, za tych, którzy przestrzegają Bożych przykazań. I kiedy przeczytam im dekalog, nie dekalog kościelny, nie dekalog z religii, katechizmu, ale Boży dekalog, i powiem go tak, jak wam teraz mówiłem, to wtedy wykazuję tym ludziom, że są w grzechu. I od tej pory mogę im opowiadać Ewangelię. Chrystus wyzwolił nas z niemocy spełnienia zakonu. Nie ma dobrych ludzi. Nie ma dobrych ludzi, bo wszyscy zgrzeszyli, wszyscy złamali prawo Boże. Cudzołożnicy, złodzieje, bałwochwalcy. To ci pokazam tylko na przykładzie trzech przykazań, które na pewno każdy człowiek złamał.
Nie musisz się silić na więcej, nie musisz jakby próbować udowadniać człowiekowi. Jeżeli szczerze podejdzie do tej rozmowy i szczerze szuka Boga, jest to prawdziwa rozmowa, to przyzna ci, że złamał Boże prawo. A zapłatą za grzech jest śmierć. Ale darem Bożej łaski jesteśmy zbawieni. I tutaj już od złej nowiny, wykazania mu grzechu, możesz przejść do dobrej nowiny, że Chrystus na to przyszedł, aby uwolnić nas z przekleństwa zakonu i umarł i zmartwychwstał, zabierając wszystkie nasze grzechy, dając nam nową naturę, nową Bożą naturę. Natura ta już nie musi szukać usprawiedliwienia w przestrzeganiu zakonu. Nowa Boża natura mówi, żebyśmy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, bo On jest końcem zakonu. On jest wypełnieniem. A wypełnieniem zakonu jest Jezus Chrystus i wiara w Niego. Już teraz masz następne narzędzie, które może być Ci pomocne w głoszeniu Ewangelii innym ludziom. Zazwyczaj noszę przy sobie jakąś Biblię. Dziś nie jest to problemem mieć nawet Biblię ściągniętą w telefonie. I wszędzie, gdziekolwiek taka rozmowa by się zaczęła, najspokojniej w świecie siadam z tym człowiekiem, co też Ty możesz zrobić, przeczytać z nim Boże przykazania i już możesz mu opowiadać Ewangelię. Bardzo praktyczne, bardzo skuteczne narzędzie. Czy człowiek przyjmie Ewangelię? Nie wiem. Czy człowiek, z którym rozmawiasz, przyjmie zbawienie? Nie wiem. Czy uwierzy w Jezusa? Ty też tego nie wiesz. Ale naszym zadaniem jest siać i przekazywać Ewangelię. I w tym momencie, kiedy mu wykażesz, że w Bożych oczach jest grzesznikiem i nie jest w stanie wypełnić dekalogu, a końcem zakonu jest Chrystus, dajesz mu możliwość wyboru tego, że może uwierzyć w Jezusa, poddać się Jego woli i pójść za Nim. Niech was Bóg w tym błogosławi. Nie wstydźcie się rozmawiać z ludźmi, nie wstydźcie się i nie wstydźcie się mówić im prawdę, tak jak mówi Słowo Boże. Wiem, że też jest tak często, że ludzie najzwyczajniej w świecie boją się powiedzieć, chcą przekazać Ewangelię, ale boją się powiedzieć człowiekowi, że żyjesz w grzechu, że jesteś grzesznikiem i że zasługujesz na potępienie. Łatwiej nam mówić o Bożej miłości, o dobroci, o błogosławieństwie, że On chce się o nas troszczyć, że On chce nas błogosławić, że On chce wszystko robić, co nam dobrze. Ale ciężej i tak niewygodnie jest nam mówić, jesteś grzesznikiem i zasługujesz na wieczne Boże potępienie. Ale nie bój się. Prorocy, apostołowie, Jezus, wszyscy przed nami mówili Ewangelię, tak jak powinna ona być przekazana. Zaczynała się ona od słowa upamiętajcie się i nawróćcie się, a będą zgładzone grzechy wasze.
Więc proszę, oto narzędzie numer 2, skorzystaj z niego. Skorzystaj z narzędzia, jakim jest dekalog, który prowadzi nas do Chrystusa, który prowadzi grzeszników do Chrystusa, który prowadzi grzeszników do Ewangelii, który prowadzi grzeszników pod krzyż. I ty możesz być dla nich drogowskazem i możesz im to wykazać. Wokół nas świat tonie w grzechu, ale też wokół nas świat pogrążony jest w religii i jest przekonany, że religijne rytuały, przestrzeganie obrzędu, właśnie tych nakazów prawa zbawi ich. Ale nie. Przestrzeganie prawa ich nie zbawi. Prawo ma tylko naturę wykazać im, że są grzesznikami. Ma ich prześwietlić i doprowadzić do Chrystusa. A ty możesz być tym narzędziem, Bożym narzędziem, które doprowadzi ludzi pod krzyż. Chwała Jezusowi.